Wracam do sił.
Marnie wyglądasz.
Siedziałem dziś na mroźnym tronie i robiłem dwójkę, ale zamarzła.
Nie zamierzam zaszczycić cię odpowiedzią.
W trybie heroicznym to dopiero daje czadu.
Na światłość, co z ciebie za plugastwo.
Zaczynamy, bracie?
Natura brzydzi się spaczeniem. Nie widzisz tego?
Nawet gnomy nie stworzyłyby czegoś tak ohydnego.
Ta maszyna to szczytowe osiągnięcie goblińskiej myśli technicznej.
Krasnoludem się nie rzuca! No, chyba że krasnolud pozwoli.
Nawet się nie przywitają. Halo! Hej! Cześć! Jestem Lili, a wy?
Wszyscy wiedzą, że to ja mam największego ptaka.